Hej, dropshipping w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czy to jeszcze działa? Czy teraz warto jeszcze rozpoczynać taki biznes? Otóż ja rozpocząłem działanie w dropshippingu na Allegro w dwa tysiące osiemnastym roku i wtedy pamiętam, że również to nie było, to nie była żadna nowość wtedy. Pamiętam, że też się po prostu sprawdzałem na internecie, co to w ogóle jest. Jak pierwszy raz o tym usłyszałem, to w ogóle nie wiedziałem, co to jest, więc jak najbardziej sprawdzałem, czy to działa, czy to nie działa w ten sposób, bo, bo, bo sposób wydał mi się no, bardzo ciekawy i znalazłem w zasadzie tyle samo pozytywnych, co i negatywnych opinii na temat dropshippingu. No ale decyzja moja była taka, że no spróbuję, zobaczymy jak to, jak to pójdzie, jak to będzie. Pamiętam, że taka negatywna opinia taka na temat dropshippingu, która mi utkwiła w pamięci, była, jakaś kobitka napisała, że miała bardzo dużo zwrotów. Z tym, że ona robiła dropshipping właśnie ubrań i, i, i pamiętam, że właśnie dzięki tej opinii, że tak powiem, którą wtedy przeczytałem, no w ogóle nigdy nie sprzedawałem w dropshippingu żadnej odzieży, żadnych ubrań, no bo nawet sam jak coś kupuję przez Allegro, to często robię jakieś zwroty, więc no wyobrażam sobie to, że, że w dropshippingu byłoby to jeszcze bardziej nieopłacalne, tak? Bo nie dość, że mamy mniejsze marże w dropshippingu, to jeszcze byśmy się musieli bawić ze zwrotami. I w momencie, kiedy rozpocząłem już działanie w tym, w tym biznesie, to zauważyłem, że tak naprawdę to nie jest kwestia tego, czy to jest dropshipping, czy cokolwiek to jest. Tylko to jest kwestia tego, że mm, mojego po prostu podejścia i mojego, mojego uporu w tym, żeby działać w tym biznesie. Oczywiście miałem po drodze wiele sytuacji, w których mogłem po prostu zrzucić winę na coś, ale tak naprawdę zawsze było jakieś wyjście. Postawiłem sobie taki jakby cel, że żeby się nie poddać. No zobaczymy, jak to będzie przebiegać. Po prostu nie poddam się. No i jak, jakoś tak wychodziło, że zawsze, mimo wszelkich zmian, które Allegro wprowadzało do, od tamtej pory, mm, mimo różnych zmian, jeśli chodzi o hurtownie, bo na przykład jedne hurtownie odpadały, yy, zmieniały się na przykład właśnie wymogi względem, yy, na przykład był, był, wchodził smart, wchodziły etykiety, ja jeszcze przed tym smartem, przed tym wysyłką na własnych etykietach sprzedawałem, yy, więc jak wszedł smart i wysyłka na własnych etykietach yy, i konieczność tego, tego, tych generowania własnych etykiet, żeby mieć smarta, no to też na przykład jakieś tam hurtownie mi odpadały wtedy, więc cały czas były jakieś zmiany, cały czas mm, później produktyzacja wchodziła mm, i tak dalej, i cały czas mm, różne, różne jakby problemy i różne zmiany, natomiast cały czas był jakiś sposób, żeby kontynuować tą sprzedaż. Trzeba było może znaleźć nową hurtownię, coś tam zmienić w swojej sprzedaży, dodać coś w cenniku dostaw, no wiecie, różne są szczegóły, różne sytuacje, no i trzeba było to po prostu zrobić. No i yy, Tak naprawdę, żeby być szczerym, to nigdy nie mogłem powiedzieć, że no teraz już jest koniec. Ta sytuacja już absolutnie kończy dropshipping. Nie było czegoś takiego. Takiej sytuacji nie było. Po prostu były sytuacje, które wymagały zmian, ale nie było nigdy czegoś takiego, że tego już się nie da robić na Allegro. I teraz mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, też już jest produktyzacja sto procent, yy, dopłaty do Smarta są coraz większe i w zasadzie to są takie no, dwie największe zmiany, które zaszły w przeciągu tych czterech lat, kiedy ja zaczynałem i które można w sumie powiedzieć, że najbardziej utrudniają ten dropshipping, tak? Natomiast po prostu trzeba ten dropshipping może być może robić nieco inaczej. Ale kiedy ja na przykład zaczynałem, nie było promocji powitalnej, tak? Teraz jest promocja powitalna i można sobie zarobić w przeciągu tej promocji e, no już naprawdę fajne pieniądze. Więc z jakby z mojej perspektywy też ciężko mi jest powiedzieć, jak to teraz w tym momencie byłoby zaczynać. No bo ja teraz jakby nie zaczynałem, y, przez ostatnie, przez ostatni czas nie, roz, nie otwierałem żadnej nowej firmy, więc też y, tak w stu procentach nie jestem w stanie tego powiedzieć. Natomiast z mojej perspektywy wydaje mi się, że teraz y, dropshipping najlepiej, y, zakładając firmę i zacząć, rozpoczynając działanie w dropshippingu, dobrze jest być przygotowanym na to, że najlepiej w dropshippingu sprzedaje się mimo wszystko na promocji powitalnej. Później już jest nieco trudniej. Trzeba trochę bardziej się pomęczyć, żeby szukać własnych hurtowni, może nie takich ogólnie, ogólnodostępnych. No trzeba trochę bardziej się postarać, żeby być może nieco obniżyć marżę, żeby dalej w dropshippingu być na Allegro. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no to właśnie przez te dopłaty do Smarta wydaje mi się, że no kluczowa sprawa to jest sprzedaż droższych produktów w dropshippingu, powyżej dwustu, powyżej trzystu złotych. Dobrze by było nawet, gdyby te produkty nie mogły wchodzić w Smarta, tak? Czyli żeby miały wysyłkę za pięćdziesiąt, sto złotych, czy nawet, nawet jeszcze droższą. Jeżeli nigdzie nie będzie Smarta, no to wszędzie y, klienci są przyzwyczajeni do tego, żeby po, po prostu płacić więcej. Zresztą o, o, o droższych produktach w dropshippingu to już jest osobny film na moim kanale, tutaj podlinkuję go, więc jak najbardziej zachęcam do obejrzenia. Ale tak się składa, że wraz z moim kursem jest dostęp do grupy, jest to grupa zamknięta tylko dla kursantów, no i tam kursanci też piszą różne rzeczy na temat tego, jakim się teraz zaczyna, więc wydaje mi się, że to może być dobry punkt widzenia dla Ciebie, jeżeli myślisz nad rozpoczęciem tego biznesu. Taki mamy post od, ode mnie z grupy. Cześć, jeszcze nie witałem się, ale jestem na grupie od jakiegoś czasu. Od drugiego lutego wystartowałem z własną J D G. Zakładam wszystkie konta, wszystko konfiguruję. Mam nadzieję, że pierwszy miesiąc będzie jak najbardziej owocny. I tutaj, co, co ciekawe jest, są pod spodem komentarze. Powodzenia, ja jestem na podobnym etapie i tutaj niżej, hej, ja jestem po pierwszym miesiącu sprzedaży.
I jest super, miałem w tym czasie zwroty, reklamacje, dopłaty do wysyłki, brak towaru w hurtowni, ale bardzo cieszę się z tych sytuacji, bo na nich zdobywasz największe doświadczenie. Sprzedaż też jest i wcale nie trzeba walczyć ceną. Powodzenia. I to jest właśnie z pierwszego miesiąca sprzedaży, czyli ze stycznia, tak? Styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci, tutaj Bartek napisał tak, taki komentarz pod postem. Tak więc no cóż, po prostu cały czas da się. Tak jak mówiłem, są różne, po prostu troszeczkę inaczej trzeba wystartować, inaczej, być może in, więcej trzeba naustawiać się na początku, te cenniki dostaw, żeby, chociaż tak naprawdę z tymi cennikami dostaw to też nie jest aż tak bardzo skomplikowane, jak to teraz wygląda, tak? Ale domyślam się, że jak na pierwszy rzut oka ktoś, kto zaczyna, ktoś nie miał, ktoś nie miał z tym wcześniej styczności, to może się wydawać bardzo skomplikowane. Dla mnie to jest tak na zasadzie trochę jak z prawem jazdy, tak? Ja już tam robiłem prawo jazdy chyba z, nie pamiętam, z piętnaście czy więcej lat temu. No i co, teraz też wchodzą cały czas jakieś nowe przepisy, wiecie, ale jakby no nie robię sobie wiele z tego, po prostu cały czas dalej jeżdżę i na przykład ostatnia największa taka zmiana to była z tym, z tymi nowym, nowym taryfikatorem mandatów. No po prostu wiem, że trzeba jeździć wolniej i tyle, ale czy to jak, jakkolwiek zmieniło, czy, czy musiałem się uczyć od nowa? No oczywiście nie. I z tymi na przykład cennikami, bo wiem, że z cennikami dużo osób ma problemy, jest tak samo, tak naprawdę tak naprawdę <laughs> nic się w tym nie zmieniło, tylko po prostu e, no, więcej szczegółów jest z tym związanych. No ale to, że tak powiem, już e, kwestia już u mnie w kursie jest to na ten temat. No ale okej, ktoś powie, no dobra, no dobra, no dobra, jest promocja powitalna, ale co, pro, co po promocji powitalnej? No więc po promocji powitalnej, tak jak mówiłem, według mnie mm, albo szukamy dalej innych hurtowni, które właśnie mają troszkę droższe produkty, z mniejszą może yy, tą yy, prowizją na Allegro, yy, większą dadzą nam marżę, większy rabat ten hurtowy, ale myślę, że też trzeba myśleć o towarze na stan, tak? Jeżeli na przykład nie macie możliwości wysyłki tego towaru od siebie, no to można robić fulfillment na Allegro, yy, są jakieś tam tego typu rozwiązania, yy, ale to jest jednak mimo wszystko kolejny krok i trzeba być na to już od samego początku przygotowanym. I jest u mnie na grupie właśnie kursowej taki konkurs, kursanci wrzucają swoje wyniki na grupę, żeby, żeby jakoś tam się zmotywować i też przy okazji tam wygrać jakieś ciekawe nagrody. No i tutaj mamy właśnie wynik Mateusza. A propos, Mateusz, tutaj był z nim wywiad u mnie na kanale, on mówił chyba, z tego co pamiętam, że zaczynał we wrześniu. No i y, tutaj jest witam, przesyłam swoje wyniki za styczeń. Y, styczeń troszkę martwy w porównaniu do tego, co było w grudniu. I tutaj pod spodem y, zrobiłem powiększenie. Miał aż siedemset osiemdziesiąt zamówień, średnio dwadzieścia dziennie, suma sprzedaży sto dwanaście tysięcy, średnia wartość zamówienia sto siedemdziesiąt dwa złote. No i Mateusz też ma już y, troszeczkę towaru na stanie, więc to jest już też taki hybrydowa taka sprzedaż, natomiast też cały czas robi dropshipping.
I tak jak mówiłem, zaczynał we wrześniu, to już jest prawie pół roku, więc promocja powitalna już dawno mu się skończyła, ta taka główna, podstawowa i dalej jest sprzedaż, tak? Tylko po prostu trzeba do tego we właściwy sposób podejść, cały czas trzymać rękę na pulsie, nie liczyć na, na to, że nam cały czas będą spadać zamówienia, my nic nie będziemy robić, a zamówienia same będą spadać z nieba. Po prostu cały czas coś trzeba ulepszać, trzeba po prostu myśleć nad tym, co robić, żeby było lepiej. Tak więc no to są jakby wieści z frontu teraz dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak to wygląda już od osób, które zaczynają, które zaczynają teraz w styczniu, które zaczynały we wrześniu, jak to wygląda, jak to może wyglądać. Tak więc tak już słowem podsumowania, jeżeli myślisz o takim biznesie w dropshippingu, jeżeli chcesz spróbować swoich sił, chcesz zacząć szukać jakiegoś dodatkowego biznesu, jakiegoś dodatkowego dochodu, to musisz wiedzieć o tym, że w głównej mierze Twoje powodzenie będzie zależeć od Ciebie i od tego, w zasadzie od tego jednego czynnika, czy się poddasz, czy się nie poddasz. Trochę to jest takie brutalne, ale no taka jest prawda. Tak więc, jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam jak najbardziej do mojego kursu Domowy System Sprzedaży. Pomagam jak tylko jestem w stanie rozpocząć ten biznes. Mam nadzieję, że ja, ja się też przyczyniłem do tych dobrych wyników moich kursantów. Mm, oczywiście w, w, tak naprawdę w większości to jest ich, dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest ich, ich praca. W zasadzie sto procent to jest ich praca, a ten jakiś tam drobna pomoc moja to jest po prostu podpowiedź, no i kurs, tak? No i później konsultacje. Mm. Więc tak to wygląda. Jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam tutaj na sikora mateusz kropka p l. Jest, jest cała, cała oferta mojego kursu. Natomiast w tym filmie byłoby to na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, napisz jakiś komentarz, zostaw subskrypcję, no i widzimy się w następnym filmie. Cześć!